Siema moi kucharze, hejterzy, ja jestem Martiosz, już nie siedem, a to kolejny wspaniały odcinek z naszej wspaniałej, super przyjmującej się serii, czyli Gotuj z Martioszem.
No nie do końca.
Zapomniałem wspomnieć jeszcze, że najbardziej family friendly. <laughs> Tak czy inaczej, w ostatnim odcinku zapomniałem założyć bardzo ważny sprzęcior. Niestety, jakby to powiedzieć, że zgubiłem kartkę. <laughs> Fabryka, z którą współpracowałem, już nie będzie produkowała naszych wspaniałych szlafroków Gotuj z Martioszem. Tak, to dlatego nie mam napisu na szlafroku Gotuj z Martioszem, czy szef Martiosz, nie pamiętam co tam było. Kurna, nie mogę tego zawiązać. O, zawiązałem, jednak nie jestem taki gruby. Kurde. Niestety będziemy musieli sobie poradzić na jedną kamerę. Moja obiektywie perspektywa, ale jak zwykle k***a, zapomniałem naładować. <clears throat> No co poradzę. To są dwie minuty nagrania, a ja jestem w kropce, nawet nie powiedziałem, co będziemy dzisiaj gotować. Grubo. Dobrze, a w dzisiejszym odcinku będziemy sobie robić chickera, ci... nawet nie chickera, chickera, moi drodzy, chickera z McDonalda, czy McDonald's, nie wiem jak to się powinno mówić. W mojej kuchni się mówi McDonald's i trudno. Generalnie, tak jak widzieliście przed chwilą, kamera mi druga padła, więc zaraz będzie zmiana kadru. No i zobaczycie, co będzie nam potrzebne. Ale jeszcze zanim zobaczycie, co będzie nam potrzebne, pamiętajcie o zostawianiu łapki w górę i subskrypcji na dole razem z dzwoneczkiem. Będzie mi strasznie miło, jeżeli to po prostu zrobisz, bo takiej kuchni, takiego humoru suchego nigdzie nie spotkacie, w żadnej kuchni. Podoba mi się ten kadr, tylko że muszę się schylać, muszę sobie jakieś krzesełko ogarnąć. O! Mam taboret. <laughs> Moje... Oczywiście do przygotowania chyba jednego chickera będzie nam potrzebne osiemdziesiąt gramów piersi z kurczaka. Ja mam troszkę więcej, mam dokładnie czterysta dwanaście gram. Będzie to potrzebne do stworzenia czterech chickerów. Dzisiaj zrobimy sobie cztery chickery. I do stworzenia czterech chickerów będziemy jeszcze potrzebowali cztery bułki do kanapki w stylu amerykańskim. Oczywiście sałata będzie nam potrzebna, taka ładna zielona. Next, potrzebujemy Ja mam w takim opakowaniu sobie trochę mąki, trochę mleka będzie potrzebne, musztarda, majonez do stworzenia sosu oraz przyprawa do kurczaka.
Bułka tarta.
Jako że mi się skończyła przyprawa do kurczaka, to mamy przyprawę do gyrosa. Mam nadzieję, że jakiejś wielkiej różnicy nie zrobi. No i jeszcze sól i pieprz. Także przechodzimy już do roboty. Zacznijmy od przekrojenia naszej bułeczki tak na pół, żeby zrobić do chickera. Oczywiście moje skillsy prostego krojenia. <laughs> Ty! Nawet kurde... W, mia w miarę dobrze, nie powiem, nie powiem, że nie. W ogóle zapomniałem wspomnieć, że będzie nam potrzebny też olej do smażenia, ale to mam nadzieję, że się domyślaliście. No i dobra, te bułeczki zaraz będziemy mogli sobie wstawić do piekarnika, żeby po prostu je podpiec tak u góry i na dole, żeby były takie mm, jak w maku. Coś czuję, że jak mi nie wyjdzie tam, gdzie chcę iść, to chyba się dostanę faktycznie do tego maka. <laughs> Ale uwaga, jeszcze zanim to wszystko, bierzemy naszego wspaniałego kurcoka, chlust i chlust, chociaż w sumie powinno się je umyć najpierw, to jednak nie chlust. Dobra, mam nadzieję, że zaiskrzę jakimś dobrym sformułowaniem niespotkanym. Odkrajam wszystkie defekacje. Mam nadzieję, że taki wyraz jest, przynajmniej bardzo podobny słyszałem. Dobra, kiedy mamy nasze wspaniałe piersiczki, to możemy je sobie tak poklepać, żeby im było miło, taki masaż im możemy zrobić, resuscytację, ale dzisiaj edukacyjny odcinek, co? Dobra, i szczerze nie wiem, jak to przekroimy. Przekroję to tak na pół, przez środek. Czy to nie będzie za duże do takiej kurna buły? A tam trudno, kurna, raz się żyje. Dobra, <laughs> jeżeli chcecie zjeść mniej, to sobie to, nie wiem, jakoś pokrój to inaczej. Mamy te nasze cztery mięska. To kanapek w stylu amerykańskim. Trzeba zrobić porządek. No i dobra, moi kochani, szukam miski aktualnie. Dobra, zakoszę najbardziej pasującą do tych kurczaczków. Będziemy robić sobie teraz marynaty w tej oto miseczce. I do tego będziemy potrzebowali, moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, pół szklanki mleka. Mam tu dwa, bo to się kończy, bo jadłem płatki ostatnio. A ja jem dużo płatków. Pół szklanki. No, o tym mówię. Lecimy z tym dalej. Zawsze chciałem mieć, kurna, program kulinarny, to było moje ukryte marzenie. Dobra. <laughs> Pół szklanki mleka mamy. Wlewamy je do miski. Cyk. Ej, tego się nie spodziewałem, kurna, akcja reaktywacja. Ej, za nic bym się tego nie spodziewał. Halo, kurde, bele, mole, ściera. Może w sumie weźmiemy jeszcze troszeczkę tego mleka, bo jest troszkę więcej niż jeden chikker, bo robię ich cztery, to może jeszcze kolejne pół. Wcale nie dlatego, że mieliśmy jakąś sytuację ten... Nie, to nie dlatego. Dobra, bierzemy pół łyżeczki naszej przyprawy do kurczaka. Jak coś nie ma, to mam nadzieję, że gyros też będzie git. Jak coś, to się mną nie sugerujcie, to ja. Dobra, następne. Czyli będziemy potrzebować... Ja wezmę łyżeczkę soli, bo tam było pół łyżeczki, ale robi troszkę więcej, więc łyżeczka taka delikatna, żeby nie przesadzić. Dobra, za dużo i tak będzie, więc troszkę mniej niż łyżeczka, bo... Znaczy ja na przykład soli nie lubię, więc może dlatego nie chcę jakoś dużo tej y, soli dawać. No i szczypta pieprzu. Kurna, chyba za dużo dałem. <laughs> Tak czy inaczej trzeba to wymieszać teraz. Nie no, więcej tej przyprawy do kurczoka trzeba dać.
Znaczy no, gyros. Troszkę imo więcej, taki, żeby był ładny kolor tego mleka. Dobra, wymieszałem to. No i tutaj mamy naszą marynatę. No i dobra, teraz będziemy robić sobie panierkę. Nic prostszego tak naprawdę. Będziemy używali, ja zużyję takie dwie, może trzy łyżki mąki. Trzy łyżki wziąłem w końcu. No i troszkę tej bułki tartej, troszkę więcej imo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. No i teraz trzeba po prostu sobie wymieszać porządnie. To będzie nasza w końcu paniereczka. Mamy to. Jeszcze sos jest do zrobienia. Dobra, zaraz będziemy przechodzić do robienia sosu, ale w sumie włóżmy sobie teraz już od razu bułeczki do piekarnika. Nie wiem, nagrzejcie to na takie, nie wiem, bezpieczne sto stopni z dwóch stron i po prostu wyłóżmy bułeczki sobie, żeby się ładnie zarumieniły. Tutaj, cyk, cyk. No i dobra, na razie to odkładam. No i zajmijmy się może tym kurczakiem już. Na początku trzeba go zamieszać w marynacie. W ogóle porządek. Dobra, jesteśmy już w porządku, tak mniej więcej. Bierzemy naszą piersiczkę, moczymy ją imo w tym. No i wszystkie sobie je zamoczymy, żeby każda się moczyła dłużej. Dobrze, wziąłem sobie większą miseczkę. Jednak nie, dobra, ja tu będę sprzątał. Ja tu będę sprzątał. Kurna! Bierzemy do naszej panierki, obtaczamy. No i na razie ją zostawimy. Czy chociaż jedna rzecz, możecie ze mną współpracować, bo generalnie na aparacie mam ustawione dwadzieścia minut czy dwadzieścia jeden minut nagrywania, no i po tym czasie przestaje mi się nagrywać, nie? Automatycznie. No i mi się wyłączyło akurat. Kurna, akurat jak robię taką ważną rzecz. Możecie wyliczyć, nie wiem, ile w tym odcinku powiedziałem. Kurna, przypnę wam serduszko. Same. Kurna! Właśnie o tym mówię. Kurde, niebezpiecznie się zbliżamy do końca naszego wspaniałego odcinka, co mnie smuci, ale dobra. Teraz na patelnię lejemy olej, dużo tego oleju. W sensie to powinno być na głębokim oleju, ale ja nie robię na głębokim oleju. W sumie nie dużo, tak jakbyście, nie wiem, jakieś kotlety smażyli. Po prostu robimy sobie to z jednej strony, później opuścimy na drugą, tak będzie lepiej. Ale jeżeli ktoś chce na głębokim oleju, to robicie tego więcej. E, no i po prostu wkładajcie, to się po jakimś czasie tam będzie robiło. A jeszcze najlepiej jakbyście mieli termometr do oleju, bo najlepiej się smaży w stu osiemdziesięciu stopniach. Dobra, wkładam nasze bułeczki do piekarnika. Gdzieś na środek. Niech się powoli robią, nawet zbiję troszkę temperaturkę, żeby to się powoli robiło. I trzeba sprawdzić olej, jak się trzyma. Ja mam generalnie taki protip dla wszystkich, jak sprawdzić, czy olej jest nagrzany. Bierzecie sobie kawałek kromki chleba. No jak wam skwierczy. Na razie jeszcze bardzo delikatnie. O. Dobra, zaczyna skwierczeć, więc zmniejszam ogień. Będę wkładał kurczaczki już.
Dobra, i w tym czasie, gdy nasze kurczaczki, nasze bułeczki się robią, muszę w ogóle na nie spoglądać, bierzemy łyżkę majonezu, bo robimy teraz sos. Czekajcie, myję. No i łyżkę musztardy do tego. I po prostu to mieszamy. Sos wyszedł mi takiego koloru, moi drodzy. No, w sumie jak zmieszacie, to wyjdzie wam ten sam kolor. Tego się chyba nie da spartolić. Dobra, moi mili, kiedy mamy już nasze przyrumienione bułeczki, przechodzimy do tworzenia naszego cikerka, cikerunia. Czyli czekajcie, to jest dół, więc bierzemy nasz sos i smarujemy po bułeczce naszej wspaniałej. Następnie kładziemy sałatę. No i kładziemy naszego kurczaczka. Cyk. Jeszcze górę też w sumie możemy wziąć sosem. Cały burgerek prezentuje się w ten oto sposób. Wezmę sobie talerz. Kurna, <laughs> jakby to zrobić, żeby nie, nie nabrudzić. Uwaga, moi drodzy. Spoko, ale muszę tu dodać więcej sosu. Nie no.
Bardzo dobra, pyszna, można się najeść się i tak dalej.
Dobra, ja będę sobie to powoli jadł. A wam dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się oczywiście spodobał. Nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji tam na dole razem z dzwoneczkiem. Będzie mi strasznie miło, jeżeli to po prostu zrobisz. A ja już się nie mogę doczekać. I pora na jedzonko. Trzymajcie się tam wszyscy. Był z wami Martiosz. Już nie siedem, trzymajcie się tam. Yo!